No spróbuj ich podnieść. Dlaczego ty zagrałeś fulla z uspem bez broni?
Tobą w lewo, tutaj na dole.
Mam typa. Kurwa! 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 Nie!
Boże święty. Zamknij mordę.
Weź kapela.
Chuj.
Jaś kapela, kurwa, ty!
Spikuj go.
Asimowa bierz, Asimowa, Asimowa bierz!
Jest.
Ale piękny, ale piękny! Kurwa, no i przejebałeś Asimowa, ty jesteś poważny, ty kurwa kretynie pierdolony. Ty kurwa, wiesz co ty kurwa zrobiłeś tym kurwa?
No. Ale celownik.
Cicho!
dwadzieścia.
Cicho!
Defuję.
Widzę.
No widzisz go! Czemuś...
Patrz ktoś apsy, ja patrzę tutaj. Ha!
To drugi mit dużo. Most wszystko drugi mit.
To prawda.
Ha! Po co mnie...
Rampa.
Serio?
Loła ma.
No jeszcze jeden, minus sześćdziesiąt.
Dobra, nie wychylać.
Nie wychyla ci i go rasuje!
A.
Jaka kurwa!
Ucieka na tego.
Nice, Damian, nice.
Na...
Za kila. Plecy masz.
Nie wiem, co się dzieje.
Nie no.
Na Edwardzie, Edward.
Torta. Grajmy na planta. Wracać wszyscy do paki, kurwa. Jest C T, C T, C T.
Ha, kurwa!
Damian, kurwa!
On był skam...
Zapraszamy do piekarni Pawełek. Bardzo miło nam.
To jest! No to jest!
Ale śmiech.
Tam zrobił prawie.
No. Ale i się znożowali. No i kap.
Jezus!
To jest ten murzyn, co mówi tam chiński, co mówi po polsku.
Idea...
Nasz papież ukochany bardzo lubił banany, ale...
Do widzenia.
Ty, a nie Intel Core siedmiordzeniowy procesorze.
Ja pierdolę, jakie gówno!
Sejwuję. Sejwuję.
On ma sześćdziesiąt.
Weźcie, idźcie po tą mawkę i spierdal.
Damy.
Wiedziałem!
Ja pierdolę! Cicho!